Siema, tu xIdefis. W tym filmiku wam pokażę Nero9. Program służący do wypalania płyt z ISO, jakby gry, albo filmy, muzyka, dane i inne duperele. Tak, ściągamy to, co będzie link pod moim filmikiem. Jak to wypakujemy, pojawi nam się to. Wciskamy i tu mamy Nero9 094. I teraz musimy czekać, aż się to wszystko załaduje.
Jingle bells, motherfucker.
Jak widać, się nam już skończyło te instalowanie wszystko. To musimy czekać na wyjście okienka z Nero. Teraz tu mamy wybór języka, daję polski. Dalej numer seryjny. Wchodzimy w Serials i kopiujemy ten pierwszy. Kopiuj Nero V9. Dajemy na wklej. Dalej. Akceptuję warunki licencji. Dalej. Dalej.
Jingle bells, motherfucker.
Przygotowywanie instalacji. Jak nam się zakończy przygotowywanie instalacji, mamy wybór typ instalacji. Standardowy albo własny. Ja daję na własną, ponieważ chcę zmienić folder celowy instalacji. Jak nam się skończy instalowanie Nero, dajemy na dalej. Kolejna instalacja zainstalował pomyślny produkt. Nero9 jest zainstalowany. Dajemy na zakończ. Po danym zakończeniu mamy tu zainstalowany Nero. A że mamy święta, dam wam do uploadu też Nero12, najnowszy Nero, które wyszło. Będzie też do ściągnięcia pod moim filmikiem Nero9. No, to dzięki za oglądanie. No i nara.